Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiaj robimy, słuchajcie, zamianę szafy zimowej na wiosenną. Myślę, że już jest czas. W zeszłym tygodniu były parę dni, kiedy było trzydzieści stopni. Teraz wprawdzie jest troszeczkę chłodniej, ale wiem, że po prostu potrzebuję już takich rzeczy, które są lżejsze, po które mogłabym sięgać. Bo tych cieplejszych dni będzie coraz więcej. No i ostatnio, słuchajcie, jak właśnie przyszły te upały przez chyba trzy dni były takie, że było pod trzydzieści stopni, to musiałam po prostu na gwałt wyciągać rzeczy, które mam normalnie schowane, bo po prostu nie miałam się w co ubrać. Także jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę, napiszcie może komentarz, czy już zamieniłyście swoją szafę na wiosenną, czy jeszcze czekacie, a może tego nie robicie, może macie szafę taką całoroczną, jestem ciekawa, także dajcie mi znać. No i jeżeli mnie oglądacie, nie subskrybujecie, to zachęcam jak zawsze do subskrypcji kanału. Dzisiaj, słuchajcie, postaram się streszczać i zrobić krótki wstęp, nie będę za dużo się produkować. O tym, jakie miałam problemy z szafą, tak z miesiąc temu zrobiłam osobny film, kiedy po prostu stwierdziłam, że nie, muszę coś z moją szafą zrobić, że nie mogę czekać na wiosnę, żeby, wiecie, gdzieś tam po prostu pewne rzeczy lepiej ułożyć i tak dalej, bo z mojej szafy się wylewało. Od tego czasu zmieniła się jedna rzecz. Kupiłam, słuchajcie, nową szufladę do mojej tutaj szafy, którą mam za sobą. Zaraz Wam pokażę. Jak widzicie, szuflad jest trzy, wcześniej miałam dwie, tutaj miałam taką półkę, na której trzymałam, po prostu mam takie dwa pudełka. W jednym rzeczy do naprawy ubrań, dodatkowe guziki, igły, golarka do ubrań i tak dalej. I w drugim trzymałam takie rzeczy sentymentalne, no i stwierdziłam, że po prostu po pierwsze brakuje mi miejsca, a po drugie to jest trochę marnotrawstwo po prostu półki. Więc zamówiłam z tego samego systemu, co mam, to jest oczywiście szafa z Ikei, dodatkową szufladę. Oczywiście nie odbyło się bez przygód, bo szuflada, jakby zrobiłam całe zamówienie, słuchajcie, z Ikei. Tutaj też nie jest to takie proste. Czekajcie, zmienię kadr. Taka dygresja, ale tutaj też jakby kupowanie rzeczy z Ikei nie jest takie proste, bo jest jedna Ikea, która jest na Brooklynie i która jest w takim miejscu, że tam po prostu, słuchajcie, nie da się dojechać. Więc jak się nie ma samochodu, tak jak ja, to jedyną opcją jest zamówienie po prostu z Ikei. Koszty tych zamówienia zawsze są po prostu horrendalne. Tym razem, wiecie, naprawdę zamówiłam tą szufladę i zamówiłam jakieś pierdoły do kuchni typu tupperware'y, wiecie, te wszystkie takie rzeczy do przechowywania. Naprawdę nie było tego dużo. No i dostawa kosztowała pięćdziesiąt dolarów. Po czym jak przywieźli wszystko, okazało się, że nie przywieźli szuflady. Więc całe zamówienie, które głównie było po to, żeby tą szufladę dokupić, po prostu stwierdziłam, że ugh, masakra. No ale oczywiście tam, wiecie, po rozmowach z um, customer service i tak dalej, dowieźli mi tą szufladę, no ale jak zwykle przygody po prostu. Ikea w Stanach to jest Coś zupełnie innego. W każdym razie, jeżeli chodzi o szafę dzisiaj, to będę standardowo chować rzeczy zimowe, wyciągać rzeczy letnie. Myślę, że wyciągnę wszystkie, już nie będę tam, wiecie, że a, bo to jeszcze miesiąc i tak dalej. Nie wiem tak naprawdę. I jak już teraz w kwietniu było trzydzieści stopni, nie wiem, jak będzie maj wyglądać i może być tak, że już zrobi się nowojorskie lato w maju, więc wolę po prostu być przygotowana. Zostawię sobie jeszcze kilka takich rzeczy na chłodniejsze dni, no bo te chłodniejsze dni dalej są, więc dalej jakieś tam swetry mi się przydadzą, aczkolwiek zostawię ich niedużo. No i w związku z tym, że mam tą szufladę, to plan jest taki, że wyprowadzę się całkowicie z szafy wnękowej, którą mamy tutaj w tej części. Ja jej zazwyczaj nie pokazuję, bo tam głównie mój mąż trzyma swoje rzeczy, natomiast mamy tam taką szafkę, która jest taką wąską szafką i ja trzymam tam swoją bieliznę, swoje skarpetki, rajstopy, takie rzeczy. No i stwierdziłam, że w związku z tym, że mam tą nową szufladę, to sobie rzeczy przeorganizuję i z tamtej szafki się wyprowadzę, żeby mój mąż miał więcej miejsca. Jedyne rzeczy, które tam zostawię, to mam, jeżeli mam takie naprawdę super długie sukienki, których tutaj nie powieszę, bo wiecie, będą mi szurać po prostu po półce, to jedynie te rzeczy tam zostawię, ale będzie ich raptem kilka. Zacznę od szuflad. Plan jest taki, jeżeli chodzi o te trzy szuflady, że t-shirty i spodnie, które mam w szufladzie, która jest w jeszcze innej szafce, przeniosę właśnie do jednej z tych szuflad z Ikei. Tutaj będą w tej głównej szafie. Bielizna, rajstopy, skarpetki i rzeczy do ćwiczeń trafią do szuflady właśnie tej, w której trzymam teraz t-shirty i jeansy. No i będę miała właśnie jedną szufladę przeznaczę na prawdopodobnie jeansy, bluzy i jedną na t-shirty i różne koszulki, bo mam ich sporo i nie zawsze jest sens je wieszać. Także od tego zacznę i zobaczymy, zobaczymy ile mi to zajmie. Jest w tym momencie druga po południu. Mam nadzieję zmieścić się w półtorej godziny maksimum razem z nagrywaniem. Trzymajcie kciuki, żeby to się udało. Zobaczymy.
Skończyłam te trzy szuflady. Jak widzicie, w tej najwyżej, czyli tam, gdzie postanowiłam trzymać t-shirty, mam najwięcej miejsca i myślę sobie, że może tam wrzucę też rzeczy takie, które mam, wiecie, do ćwiczeń. Nie żebym regularnie ćwiczyła albo coś, ale próbuję się zmobilizować. Kupiłam sobie jakiś czas temu nowe rzeczy, których chyba nie pokazywałam w zakupach, bo zapomniałam. Jak widać, tak często ćwiczę. W każdym razie mam tam dużo miejsca. Wydawało mi się, że t-shirtów mam więcej, to znaczy mam sporo ich w praniu, ale nawet jak dorzucę te, które mam w praniu, to dalej będę miała tam sporo miejsca, więc prawdopodobnie rzeczy, które mam do ćwiczeń i rzeczy takie, które noszę typowo po domu, tam wylądują jeszcze w tej szufladzie, aczkolwiek na razie zobaczymy. Biorę się za główną część szafy, bo wiecie, nie ma co tracić czasu. Dobra, słuchajcie, skończyłam. Zajęło mi to godzinę czterdzieści pięć, więcej niż zakładałam, ale tak to jest, wiecie, z tym wymienianiem szafy, bo człowiek się musi zastanowić, poprzekładać różne rzeczy i tak dalej. W każdym razie zrobiłam i jestem zadowolona z tego na razie, póki co, jakby jakich zmian dokonałam. Tutaj oczywiście to, co widzicie za mną, to jest standard, to co robię co sezon, czyli po prostu schowałam grubsze rzeczy, wyjęłam rzeczy lżejsze. Natomiast szuflada, w której wcześniej trzymałam t-shirty, jeansy, takie rzeczy do domu, po domu, nie do domu. W niej znajduje się teraz moja bielizna i skarpetki, nie będę <laughs> Wam pokazywać. Muszę tam jeszcze sobie to przeorganizować, bo ta szuflada jest duża i muszę sobie tam, nie wiem, zamówić albo znaleźć jakieś przegródki albo coś takiego, żeby nie mieć tam takiego bałaganu, bo wcześniej miałam mniejsze szuflady i w obu był bałagan. Teraz mam większą i boję się, że ten bałagan będzie jeszcze większy, więc tutaj będę musiała sobie coś zamówić. Jeżeli chodzi o szuflady, to w górnej szufladzie ostatecznie znalazły się t-shirty z krótkim, z długim rękawem, takie topy bez rękawów i rzeczy podomowe oraz rzeczy sportowe. W szufladzie niżej są jeansy, krótkie spodnie jeansowe, bluzy i swetry, które postanowiłam sobie zostawić przynajmniej póki co. Być może jeszcze je potem schowam, jak zrobi się jeszcze cieplej, bo prędzej sięgnę po kardigany, które mam tutaj w szafie, niż po takie, wiecie, pełne swetry. I do trzeciej dolnej szuflady powędrowały torebki. Z tej też szuflady jakby korzystam najrzadziej, więc ma to najwięcej sensu, żeby te torebki znalazły się na dole. No i tyle. Zasadniczo jedyne, co mam jeszcze do zrobienia, to jest moja szafa, którą mam w przedpokoju, który, w której są kurtki, ale niewiele jest tam do zrobienia, muszę tam zrobić mały przegląd, no i nie ma sensu tego filmować, zwłaszcza że tam nie ma za, dobrze, za dobrego światła. Także to tyle, jeżeli chodzi o zamianę szafy z zimowej na wiosenną. Jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!